Nie wiem, czy tam będzie dobrze widać. Nie, tak nie widać dobrze. O.
Widać, widać.
Tu, z tej strony. To jest dzieło. <laughs> Te dwa są malowane techniką Jacksona Pollocka. Jackson Pollock to jest artysta, który właśnie w ten sposób malował, rzucając farbę na płótno. I jego w tej chwili dzieła, on nie żyje już, to jest współczesny amerykański malarz, ale jego dzieła w tej chwili osiągają horrendalne kwoty na aukcjach. <laughs> Także, tak jak mówi mój syneczek, mamo, nic nie wyrzucaj, bo jak ty umrzesz, to by...
To my będziemy zarabiać.
No.
Ale opowiedz o tej technice.
Nie bardzo jest tutaj co opowiadać, bo ja jak wpadam w szał tak zwany malowania, no to
Czarne tło. No wiem, wiem. Tak. Ach, bo to jest ta paleta po prostu, że to jest po prostu z tego bierzesz barwy do innych obrazów. Na tym polega to.
<laughs> jak wpadam w szał, to biorę farbę, która akurat mi się nawiną pod rękę. Tak bym powiedziała.
A dlatego robiłaś tutaj remont, rozumiem. Po prostu ściany były pochlapane, tak?
No. I ten obraz bardzo, bardzo jest ciekawy i to jest mój obraz, to tak, bo mój jeden znajomy poprosił mnie, żebym namalowała obraz o szczęściu. A ja, myśląc, niewiele myśląc, nachlapałam, naciapałam i wyszedł obraz Szczęśliwa. To jest obraz numer 18 z rok przedpotopowego, chyba ma z 12 lat. To jest obraz Szaman pod tytułem. No. Ojejeju.
Tutaj mam takie obrazki malowane inną techniką. A to jest technika, proszę ja Was, muszę Wam powiedzieć, technika balonowa. <laughs> Bierze się balonik, taki malutki, i używa się tego balonika zamiast pędzla. Ja mam takie różne sekwencje, różne techniki. Tutaj jest jeszcze pouringu. Technika pouringu. Technika wylewania farb. Po prostu, jak zauważyliście, ja nie używam, rzadko używam pędzla. Są obrazy, w których pędzla używam, ale raczej
Mapa meteorologiczna.
no. Czekaj, to może tu w tą stronę iść, o tak. A ja tu widzę, ja w tych, tutaj widzę na przykład takiego stwora jakiegoś, nie wiem, panterę czy lwa, który sobie skacze, leci, poluje na jakieś inne zwierzęta. No, jeszcze mi się ten podoba. Też pouring. No i to by chyba było wszystko.